Jadę ulicą Augustynika. Po minięciu skrzyżowania z ulicą pierwszego Maja dostaję od egzaminatora polecenie, aby na najbliższym skrzyżowaniu zawrócić. Czyli to jest tutaj skrzyżowanie z ulicą Elizy Orzeszkowej. Oczywiście ustępujemy pojazdom z przeciwka, czyli wyjeżdżającymi tutaj z zapiekarni, z załuku. Trzymam się blisko lewej strony. Ponownie ustępuję pojazdom, które jechałyby od ulicy Orzeszkowej. Ustawiam się tym razem na pasie prawym i wyjeżdżam z powrotem na ulicę Augustynika.